Apel do mieszkańców gminy Dębica i okolic. Rozpoczynają się poszukiwania oraz prace archeologiczne. Celem jest znalezienie cennych artefaktów, które jeszcze lepiej pozwolą zgłębić historię naszego regionu. Aby było to jednak możliwe, potrzebna jest pomoc. Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica z siedzibą w Pustkowie-Osiedlu zwraca się z uprzejmą prośbą o udostępnienie terenów do prowadzenia badań i działań polegających na poszukiwaniu zabytków i innych przedmiotów pochodzących z okresu funkcjonowania niemieckiego poligonu wojskowego i obozów pracy przymusowej Pustkowa z czasów II wojny światowej.
Wiemy oczywiście od dawien dawna, że na tym terenie pozostało jeszcze wiele śladów po tamtych wydarzeniach. Są to miejsca z jednej strony historyczne, prawda, dla nas bardzo ważne, ale z drugiej strony okupione męczeństwem, martyrologią wielu narodów. Dlatego też naszym takim szczególnym działaniem jest upamiętnienie tej historii, a poprzez działania, które byśmy chcieli prowadzić poprzez badania archeologiczne we współpracy z Lasami Państwowymi, z Instytutem Pamięci Narodowej, oczywiście pod nadzorem Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, archeologa, prawda, w sytuacjach, kiedy byśmy znaleźli jakieś szczątki ludzkie, to oczywiście sanepid, policja i tak dalej, i tak dalej. Te działania będą ukierunkowane na to, aby po prostu zachować tą spuściznę historyczną, jaka tutaj jeszcze drzemie na naszych terenach.
Prace mają odbywać się tak, aby nie kolidować z planami właścicieli gruntów.
Mamy już teraz w tym momencie bardzo wiele namiarów do punktów, gdzie na pewno trafimy. Dlatego stąd nasz apel gorący do Państwa, żeby nie bać się. Na pewno nie będziemy przeszkadzać. Na pewno teren, na który wejdziemy, pozostawimy w takim stanie, w jakim go zastaliśmy, zaczynając nasze badania. Także wystarczy, jak to się mówi w handlu, jeden niezadowolony klient to 100 innych odgoni. Także na pewno żadne drzewa, krzewinki, kwiaty nie zostaną uszkodzone. Na pewno żadne budynki nie ulegną jakiejkolwiek destrukcji. I na pewno wkroczymy w takim czasie na teren po uzgodnieniu z państwem, dla państwa dogodnych tak, żeby państwu w ogóle nie przeszkadzać, nie kolidować w żadnym działaniu, takim mówię, gospodarczym, osobistym. Także serdecznie proszę o takie przychylne nastawienie do naszego apelu.
Działaniami koordynować będą pracownicy merytoryczni Europejskiego Centrum Pamięci i Pojednania Łucja Szumańska oraz Marian Matkowski. Artefakty znalezione w wyniku prowadzonych poszukiwań i prac archeologicznych po akceptacji Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków wzbogacą stałe i czasowe wystawy ekspozycji historyczno-dydaktycznej przy Górze Śmierci w Paszczynie.